Witam serdecznie, pani Gosiu.
No witam, witam, witam.
Jak tam po pobytach w, w krainie tysiąca zamków i jednego klucza?
Yy, powiem no, no zajebiście, tak powiem. No tak mnie, wiesz, najbardziej to byłam przygotowana na tą y, rozmówkę, wiesz, z Rafoniksem. Nie tak z tym mopsikiem, kurde, jak z tym Rafoniksem, nie? Tu chciałam tę moją, to wiesz, tą energię, tą złość i tak dalej. Gdyby nie te stoły, nie te kilometry, to chyba na pewno bym przeskoczyła sama, bym powietrze mu spuściła.
Pani mówi o dzisiejszym panelu, tak?
Tak, oczywiście tak.
A ja pytam o wcześniejszą sytuację, jak panią zawinęli, zawieźli, jak pani to przeżyła tam, bo ludzie się pytają i zastanawiają, jak pani tam przetrwała.
Yy, powiem ci, trochę byłam zawiedziona, jak już tak chcieli zrobić, to mogli dzień później. Wiesz, o co chodzi, nie?
Tak.
Yy, no powiem, że no bardzo źle, bardzo na psychę mi to wpłynęło. O, yy, była załamka, była załamka, nie?
Była załamka?
Że tak yy, postąpili i tak dalej.
Nie było żadnych wiadomości z zewnątrz pewnie, nie?
Nie, ale powiem ci, miałam takie trudności, że takiego doła miałam. Że taka byłam jakby trochę zrezygnowana, nie? Ale dziękuję Bogu, że dostałam szansę z tej federacji i że tą, wiesz, siłę, energię dała mi rodzina, trener, menadżer, że tak, tak, właśnie i tu, że ci widzowie, i tu, że jak usłyszeli, że będę walczyć, dużo mam tych widzów, no i postanowiłam żyć dalej, walczyć, no i chyba widać, nie?
No wszyscy odliczali dni, kiedy pani wyjdzie. Świetnie pani wygląda w ogóle. Nie, no jasne, to, to, to jest ogromny plus.
Powiem, daje, daje to y, dużo siły, oprócz rodziny, ludzie, my to stworzyliśmy i my chcemy dalej w tym być. I mam nadzieję, że jak najdłużej. A co?
No i co najważniejsze, jesteście mocną rodziną z tego, co zauważyłem.
Tak, tak, my siebie wspieramy. Nie ma doła, nie ma tego, jedna, jedna siły, nie ma osoba, to druga. Idziemy razem. Siłę największą zachowuję, tak jak ja i chłopaki w oktagonie.
Okej, a rywalka, bo tak naprawdę,
No ja powiem jedno, szczerze, strach w oczach ma. Wiem o tym.
ale wy chciała bardzo tej walki, to ona tak naprawdę tą walkę gdzieś, gdzieś wymusiła.
Tak, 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 tak. Ale widzę, widzę strach. Mam nadzieję, że w pierwszej rundzie ją. I żeby, wiesz, druga to za długo.
To w takim razie czekamy na walkę, ja jestem bardzo ciekawy tego. No i co? Cieszę się, że pani jest tutaj po tej stronie i te złe wspomnienia już za panią.
O, oczywiście, jak najbardziej. Dziękuję za.
Dziękuję bardzo, pani Gosiu.